Dzień dobry, nazywam się Tomasz Piekot. Od kilku lat upraszczam i uszczerzam komunikację urzędową. Zapraszam Cię do obejrzenia poradnika Prosto i kropka. W poprzednich odcinkach poznaliście zasady efektywnej komunikacji. Mówiliśmy o tym, jak tworzyć proste pisma, artykuły do internetu, jak budować tabele i wykresy, które są skuteczne i klarowne. Dzisiaj będzie trochę trudniej. Zastanowimy się nad tym, czy zasady efektywnej komunikacji można wykorzystać w ogłoszeniach konkursów funduszowych i, co ważniejsze, w opisach przedmiotów i warunków zamówienia. Zaczynamy. Ogłoszenie to gatunek pierwszego kontaktu. Musimy w nim wyraźnie przykuć uwagę odbiorcy, dlatego powinniśmy zaczynać od nagłówka ogłoszenie o naborze i tam odpowiednio to rozwinąć, albo po prostu napisać, kto ogłasza nabór w jakiej sprawie. To jest pierwszy krok, kiedy tworzymy ogłoszenie. Drugi krok już znacie. Potrzebujemy formatki, czyli uniwersalnego schematu, według którego będziemy pisać wszystkie możliwe ogłoszenia. Pamiętajcie, że formatka to po prostu zestaw powtarzalnych śródtytułów. Możemy na przykład zaczynać każde ogłoszenie od nazwy konkursu, później kto jest jego adresatem, jaki jest jego efekt i tak dalej, i tak dalej. W trzecim kroku musimy zająć się podstawami prawnymi. Niestety większość ogłoszeń ma podstawy prawne na początku. Musimy z nimi zrobić to, co w prostym języku najczęściej robi się z podstawami prawnymi, czyli przenosi się je na sam dół. Dzięki temu czytelnik nie musi przedzierać się przez gąszcz przepisów, artykułów i nazw ustaw, tylko poznaje podstawowe informacje. Podstawy prawne są bardzo ważne, ale można się z nimi zapoznać trochę później. I na koniec pamiętajcie, dobrze napisany tekst, czyli tekst z nagłówkami, ze śródtytułami, nie wymaga dodatkowego boldowania informacji w akapitach. Nie przesadzajcie z pogrubianiem czcionki. Pamiętajmy, że ogłoszenia są tekstami adresowanymi do ekspertów. Nie musimy w takim razie usuwać z nich trudnego słownictwa, nie musimy dorabiać słowniczków. Wystarczy, że zajmiemy się przetwarzaniem informacji w całym tekście. Po prostu potrzebujemy po raz kolejny bardzo dobrej formatki. Pamiętajmy tylko o dwóch ważnych celach, które interesują nas najbardziej. Po pierwsze, chcielibyśmy zwiększyć zasięg naszego ogłoszenia. Chcielibyśmy zatem, by przystąpiło do konkursu jak najwięcej osób. Po drugie, chcielibyśmy skrócić czas przetwarzania dokumentów. Spójrzmy teraz na trzy przykłady ogłoszeń. Zrobimy to wyłącznie z perspektywy formatki, struktury. Sprawdzimy, czy nawigacja sprzyja przetwarzaniu informacji. Mamy pierwszy nagłówek, podmioty uprawnione do ubiegania się o wsparcie.
Mamy drugi nagłówek, budżet i poziom dofinansowania, wyliczenia symetryczne, poziom i wysokość wsparcia to nagłówek trzeci i bardzo przejrzysta, klarowna nawigacja, która pozwala nam się zorientować, co gdzie jest bardzo szybko. Zasady wyboru projektów, terminy, procedura odwoławcza, dokumenty do pobrania i na końcu kontakt. Bardzo dobre ogłoszenie. Drugi przykład dość zaskakuje, dlatego że mamy tutaj ogłoszenie w formie tabeli. Ale nawigacja jest znakomita. Mamy nazwę instytucji albo nazwę konkursu, dla kogo ten konkurs jest przeznaczony, na co, terminy naboru wniosku, dofinansowanie. Widać bardzo szczegółowe wypunktowania w środku, informacje, ale bardzo klarowne i krótkie. Może sama tabelka trochę przeszkadza. No i ogłoszenie numer trzy. Świetny nagłówek, wyraźnie mówi, o co chodzi, natomiast śródtytułów niestety tutaj już nie ma. Mamy krówkę, ciągutkę tekstu, nie widać, jakie informacje znajdują się w poszczególnych częściach. Są wyliczenia, jest trochę światła. W tym momencie gdzieś na dole dopiero pojawia się wyboldowany fragment o dofinansowanie w ramach konkursu mogą ubiegać się. Można by było to zamienić na piękny, prosty śródtytuł, kto może ubiegać się o dofinansowanie. No i na końcu formatka nagle się pojawia, dokumenty do pobrania, czyli teoretycznie było to tutaj także możliwe. Zasady tworzenia opisu przedmiotu zamówienia omówmy na jakimś konkretnym przykładzie. Niech będzie, że zamówienie dotyczy stworzenia cyklu edukacyjnego poradników wideo na jakiś temat. Zanim zaczniesz tworzyć taki opis, zacznij od określenia wszystkich potrzeb. Następnie możesz opisać esencję całego projektu. Esencję, czyli tło, które doprowadziło do powstania tego zamówienia, problem, który projekt ma rozwiązać. Zainteresowani wiedzą już, na czym najbardziej ci zależy. Możemy teraz podzielić projekt na części. To będą kolejne rozdziały naszego opisu. Rozdział pierwszy to wideo, rozdział drugi to spot, który będzie je promował. Przydałyby się też maile, które będą zapowiadać i podsumowywać poszczególne odcinki. Jeżeli jakieś informacje są ważne dla wszystkich części wydzielonego projektu, to zbierz je po prostu w jednym rozdziale. Możesz go zatytułować na przykład informacje wspólne. Oczywiście w samym tekście powinno być bardzo dużo światła. Pamiętaj o wyliczeniach. Im bardziej szczegółowe opisy, tym trudniej odbiorcy będzie zauważyć całość. Tekst nie powinien być zbyt długi. Najlepiej ogranicz się do kilku stron. Pamiętaj, że im więcej stron masz do napisania, tym trudniej będzie uspójnić całość. Mogą się pojawić błędy stylistyczne, mogą pojawić się też problemy merytoryczne, różne nieścisłości i niespójności. Brakuje jeszcze tylko kryteriów wyboru oferenta. Pamiętaj, że to sito dla wszystkich zainteresowanych. Musisz bardzo precyzyjnie opisać, na jakiej podstawie będziesz oceniać wszystkie zgłoszenia. Ogłoszenia i opisy warunków zamówienia można uprościć, można je lepiej zredagować. Dzięki temu czytelnicy bardzo szybko dotrą do wszystkich informacji i być może zechcą wziąć udział w takim konkursie.